W końcu zaczęło się jakieś lato, w zasadzie pierwszy dzień powyżej 20 stopni, tak solidnie, no i mały wiaterek, powiedzmy mały, jak widać po drzewkach, <clears throat> ale dla małych prędkości jest ok. Maszyna wyciągnięta z garażu, łańcuch nasmarowany po raz drugi. Jak widzicie, zdjąłem sobie niestety owiewkę, bo odnoszę wrażenie, że z nią jest gorzej niż bez niej. Ale to wiatr we włosach jakoś musi być. Motorek póki co zachowuje się bardzo ładnie. O kurde, ale mi już żarówka ściemniała. Będę musiał ją wymienić. Jedyny mankament, jaki mi się przydarzył, czy ja go miałem od pewnego czasu, ale nie chciałem się koło tego robić, to był ten przełącznik. Ja go chyba uszkodziłem sam. Zobaczmy jeszcze na bieżnik, jak on wygląda. Bieżnik wygląda bardzo dobrze. Opona wydaje się być miękka. A z przodu Metzeler. Z przodu Metzeler nie ma żenówka. Dobra, to nic. Czas ruszyć w drogę. Dzisiaj kierunek nieokreślony. Będę jechał przed siebie. A poprawić lusterko, bo kurde, czego ci ludzie tu jeżdżą w ogóle? Dobra. Aha, jedną rzecz sobie przekręciłem. Tutaj regulacja czegoś. Nie wiem właśnie dokładnie czego. Ale próbuję znaleźć ten sposób, żeby jak ruszam manetką na samym początku tutaj, żeby nie miał takiego zrywu, bo bardzo porywisty ten Pegas jest. Dobra, jedziemy. Droga techniczna, autostrada. O, jaki piękny, bo to jest Myszołów. Ale zajebisty. No patrzcie, jak tu się nie zakochać w tym kraju. Szkoda, że tak krótko przez cały rok to trwa. Świetne jakieś zagajniki.
To jest najlepszy czas teraz w roku. I na motorze oczywiście. I teraz pytanie, gdzie jechać? Czy tam w stronę lasu, czy tam, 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 tam i do Czarnej. Tam jest jeden temat do obczajenia. Także jadę do Czarnej. W sumie to nigdy nie testowałem na tym sprzęcie maksymalnej prędkości, ani maksymalnych obrotów. A niektórzy mówili mi, że po 3 dniach <clears throat> jazdy motocyklem już będę testował. Jedynie kolega na nim jechał 90 coś tam. 98 czy jakoś tak, setki nie wyciągnął. I to w skali Rometa. No ale to nie o to chodzi. Czy ja dobrze jadę? Chyba mi się drogi pomyliły. No i jedziemy dalej. A dzisiaj czwartek tak w ogóle, prawie weekend, prawie piątek. Szlak rowerowy czerwony. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Nie no, droga asfaltowa piękna. Dobra, chyba jest coś, jakiś znak. <clears throat> Koniec nawierzchni bitumicznej. To tyle to ja wiem. No kurwa, bądź tu mądrzy teraz, gdzie tu jechać? Chyba tam. No to tam. No, kamerka mi się rozładowała w najlepszym momencie, bo droga już jest w miarę ok. A tutaj taki fajny jest krajobrazik, tory i las.
Także rzuciłem całe zasilanie, wszystko wyodpinałem i całe zasilanie rzucone jest teraz na ładowanie kamery i nagrywanie. A przed nami już fajna droga do Wałków. Wałki, taka miejscowość przed Tarnowem. No szkoda, że tu auta jeżdżą, szkoda. Może się jakoś miniemy. A może nie. Chuj go wie. Ale świetna droga. Tak jak dawniej za komuny. Na wakacjach u babci. Zapach świeżo skoszonej trawy. Wysoka łąka, na horyzoncie las. Przede mną 25 minut jazdy, także no, kolejna hawira. Skąd ci ludzie biorą pieniądze? No, obstawiam, że z kredytu.